To podwójny powód do radości. Otwarcie po dwutygodniowym lockdownie i nowy dział w Muzeum Historycznym poświęcony wyłącznie dziejom miasta. A miejsce na mapie Lwowa jest wyjątkowe. Budynek to unikatowy zabytek lwowskiej architektury końca XVI wieku, który wraz z zespołem Starego Miasta wpisany jest na listę UNESCO.
Uważam, że to naprawdę przepiękna możliwość do poznania historii miasta przez stare klucze, pieczątki, chorągwie, obrazy, kostiumy. To naprawdę fascynujące. Niektóre rzeczy w ogóle zobaczyłam po raz pierwszy.
W 11 wystawach tematycznych można zobaczyć przedmioty dotyczące historii m.in. rzemiosła, cechów, handlu, religii, sztuki i kultury. To pierwsze lwowskie muzeum, w którym informacje można przeczytać na dotykowych ekranach infokiosków. Opisy są w 3 językach: ukraińskim, angielskim i polskim.
Їх тут є понад 750.
Ekspozycja składa się wyłącznie z własnych zbiorów, jest ich tu ponad 750.
Це все оригінальні предмети. Більшість із них походять із того музею, котрий тут відкрили ще у 1929 році.
To są oryginalne przedmioty, większość pochodzi z Muzeum Miasta, które tutaj powstało jeszcze w 1929 roku.
We wnętrzach kamienicy zachowały się elementy renesansowe, a na makiecie można zobaczyć na przykład wieżę ratuszową XVII wieku. Wśród eksponatów są też srebrne miejskie klucze XVIII wieku, łańcuch prezydentów czy pieczątka lwowskiego magistratu 1694 roku. A to już panorama Lwowa namalowana specjalnie na wystawę w Poznaniu w 1929 roku przez Zygmunta Rozwadowskiego i Stanisława Janowskiego.
Ми хотіли показати Львів як самоврядне місто, як воно функціонувало, як самодостатній організм, як воно функціонувало на основах магдебурзького права, яке отримало ще в XIV столітті.
Chcieliśmy pokazać Lwów jako miasto z samorządem miejskim, jak funkcjonowało na prawie magdeburskim, które otrzymało jeszcze w XIV wieku i jak w tym mieście był klimat do bezpiecznego i bezkonfliktowego życia dla wielu narodów i etnicznych wspólnot.
Na uwagę zwiedzających zasługuje też figura Archanioła Michała walczącego z szatanem, którą poświęcono we Lwowie w obecności króla Władysława IV.
Byłam w tym muzeum jeszcze do restauracji i teraz jestem zaskoczona po prostu od ekspozycji.
Choć pierwsze Muzeum Miasta Lwowa zostało założone w 1893 roku, to stałą siedzibę otrzymało ponad 30 lat później, kiedy miasto kupiło renesansową tzw. Czarną Kamienicę. Po II wojnie światowej połączono zbiory kilku muzeów i kamienica stała się częścią Muzeum Historycznego.